No hej, witam, witam was ponownie. Teraz pokażę wam, jak zrobić taki, no, trochę łatwy, trochę niełatwy, no, boomerang. Dobra, zaczynamy. Zginacie kartkę na pół, tak do linii. O! Teraz patrzcie, rozkładamy tak i te rogi zaginamy do linii. <clears throat> Z dwóch stron. O, kiedy już mamy takie coś, to zaginamy to aż dotąd. O, żeby wyszła taka, tak jakby koperta. Później jeszcze raz na pół. O, widzicie, taka koperta. Teraz jeszcze raz na pół. O, i te rogi tu musimy zagiąć, żeby później ułatwiło nam, no, więcej ruchu. Rogi odginamy, a to zaginamy jeszcze raz. Teraz te rogi trzeba zagiąć i składamy na pół. Ja, mi wyszło trochę krzywo, no ale dobra. Teraz to o, zaginamy do tej linii, żeby wyszło takie, no, nie wiem, nie mogę z czym to porównać. I ten boomerang taki będzie wracał. Teraz jeszcze raz odwracamy, znaczy, no, patrzcie. To robi się tak. Teraz jak mamy takie coś, to zginamy na pół i tak. O. No, moje jest krzywe, no ale wam może wyjdzie. Teraz musimy to tak zagiąć i patrzcie. Powinno wrócić, ale... O, widzicie? Wróciło. No, cześć. Tak się robi właśnie taki boomerang. Taki no, trochę trudny sposób, ale wyszedł. Cześć ziomeczki, trzymajcie się i cześć. Czekajcie do następnego odcinku.